Były gry i zabawy sportowe, warsztaty artystyczne i prezentacja pracowni. Szalony i kolorowy Dzień Otwarty w dębickiej Piątce. Wydarzenie dedykowane było do wszystkich przedszkolaków zainteresowanych rekrutacją na nowy rok szkolny. Gości przywitali uczniowie placówki.
Fajnie, fajnie. Szkoła piątka jest najlepsza. Możemy się czegoś fajnego nauczyć.
W szkole ogólnie jest bardzo w porządku, nauczyciele są e, bardzo dobrzy.
Są fajni nauczyciele, fajni e, ludzie w szkole.
Bardzo się cieszę, że mogę e, być w tej szkole.
Fajna szkoła. Nauczyciele są bardzo mili.
Są świetni nauczyciele oraz bardzo rozwinięta edukacja, dużo zabaw i dużo takich fajnych organizowanych rzeczy. Na przykład są e, na przerwach takie różne tańce, właśnie kiermasze.
Przyszli pierwszoklasiści wybrali się na dzień otwarty oczywiście wraz z rodzicami i opiekunami. To był bardzo miło spędzony czas.
Dzisiaj mamy piękny dzień, dzień otwarty Szkoły Podstawowej numer pięć, dzień takiej radości, pokazania jakby szkoły, możliwości dla tych najmłodszych, czy zarówno dla dzieci z oddziału przedszkolnego, czy dla uczniów klas pierwszych. Mam nadzieję, że będzie to czas mile spędzony, radośnie. Myślę, przybliżamy szkołę z tej dobrej strony, nie tylko nauka, ale też zabawa, śmiech i sport. Mamy ogromne możliwości, tutaj obiekty sportowe są w pobliżu, także mogę powiedzieć, że wszystkie dzieci klas jeden trzy, ale i starsze chodzą na basen, to jest bardzo ważne. No, obiekt sportowy został wybudowany, stadion lekkoatletyczny, też korzystamy z niego, z czego bardzo się cieszę.
Atrakcje, dobra szkoła, no i myślę, że dla dzieci wspaniała, dużo sportu.
No jest najlepsza, po prostu świetna kadra, świetne miejsce, blisko domu, czego więcej trzeba.
Bardzo dobre zaplecze, stadion lekkoatletyczny, basen, lodowisko. Warto przyjść do tej szkoły.
Ja chodziłam tutaj do tej szkoły, więc no, najlepsza szkoła w Dębicy.
Działamy dla dzieciaków, jesteśmy tam, gdzie dzieje się coś dla dzieci i jak mamy okazję, to odwiedzamy szkoły również z naszymi animacjami i warsztatami.
Publiczna Szkoła Podstawowa numer pięć imienia Edmunda Bojanowskiego w Dębicy prowadzi zapisy do klas pierwszych dzieci urodzonych w dwa tysiące siedemnastym roku, dwuogólnych, integracyjnej i sportowej oraz do oddziału przedszkolnego.